Hejka! W dzisiejszym weekendzie jesteśmy w domu. No, na własnej działce po prostu, o. I bawimy się w baseniku. Tak więc super. <laughs> Jak woda jest ciepła czy zimna?
Ciepło zimno.
<laughs> Ciepło zimna. Znaczy się może być jeszcze o zimna, bo dopiero dzisiaj napuściliśmy ją. Ale myślę, że jest okej, co nie? Na razie tutaj jest cień. Znaczy się teraz jest cień i już chyba będzie dłużej, bo mamy już późną godzinę dość. W sensie jest tam chyba... Która myślisz?
17.
Czekajcie, zaraz sprawdzę, to wam powiem. Dobra, jest godzina 17, więc zobaczcie, słońce może już zacząć niedługo zachodzić. Dlatego to słońce nam już znika i się robi cień.
Mówiłam 17.
I się robi cień. Dlatego no. Ale woda przedtem była super, bo słońce było o tam, więc idealnie się nagrzała. A teraz po prostu Waneska sobie się w nim bawi. Patrzcie, jest on tylko tutaj nadmuchany. Czyli w zależności od tego, ile wody nalejemy, tyle on się tu podniesie. To jest... A widzicie? Ja ruszając tym, ruszam całą wodą. Więc my napompowaliśmy tylko wody tyle, żeby było bezpiecznie dla Waneski. Co nie?
Tak.
Ale i tak Waneska korzysta jeszcze tu z kółka foki. I jeszcze mamy tutaj taką super piłeczkę nową, którą ostatnio znaleźliśmy w Rossmannie. Polecamy, bardzo ładna i brokatowa.
I jest rybkę.
I zobaczcie, jeszcze mamy tutaj rybkę.
Która sobie pływa dzisiaj cały dzień.
<laughs> Szkoda, że nie mamy takich więcej, bo rzeczywiście basen by śmiesznie tak wygląda z takimi rybkami, co nie?
Tak.
No, ale super ogólnie. Więc zobaczcie, tak się prezentuje taki basenik. Mam jeszcze pod nim taką plandekę, żeby nie był brudny pod spodem, żeby nam mógł jeszcze służyć na następny rok, co nie?
Tak. I pomóżcie nam nazwać tą rybkę.
Także tak, możecie w komentarzu dać nazwę dla tej rybki, jak to powiedziała Vanessa. <laughs> Dobra, teraz ja się postaram wejść.
No, wstawaj.
O.
Dobra, jest ta woda trochę zimna. <laughs> Nie ukrywajmy, ale jest fajna. Zobaczcie, ja mam do połowy łydki tą wodę. Może trochę więcej, ale jest fajna.
A ja mam do kolan. A ja mam do kolan.
Tu jest moja foczka, którą już mam kilka lat i dobrze mi służy. I bardzo fajnie. A tu mamy dętkę. Mega, co nie? A tam jest mój cień. Zobaczcie, Vanessa się przed chwilą przewróciła. Szkoda, że nie miała włączonego telefonu i nie nagrywałam wtedy. <laughs> Jak zobaczcie, cała mokra.
Nie no.
Ale to był plusk. <laughs>
Myślałam, że się zaraz utopię, ale nie.
Także super, nie? I co, jak ci się podobał dzisiejszy dzień w basenie?
Fajne.
Fajnie, co?
No.
Mi też się podoba ten basenik. Taki fajny. Moja foka. Super, na co?
Tak.
No, ale pamiętajcie, jak Vanessa to wam powiedziała.
Jak nazwać rybkę?
Tak, musicie napisać w komentarzu, jak nazwać rybkę.
Demo czy inne z bajek
Nemo, nie demo.
Nemo.
No dobrze. Także czekamy na wasze ciekawe odpowiedzi na to pytanie albo zadanie. Dobra, w sumie to nieważne, ale czekamy na wasze odpowiedzi i do najciekawszą odpowiedzią damy serduszko. No ale dobra. Tak więc to już jest koniec, taki dzisiaj króciutki filmiczek z naszego życia. <laughs> Także koniec tego odcinka. Dziękujemy Wam za bycie z nami. Więc pa pa i życzymy miłego końca wakacji, bo już pamiętajcie, za niedługo jest szkoła, co się wiąże z tym, że nagramy Wam back to school. <laughs> Dobra, ale napiszcie też, czy chcecie to back to school, czy nie lubicie takiego czegoś. I już będę wiedziała, czy to nagrywać, czy nie. Więc wiecie, co macie do zrobienia. I my się z wami żegnamy i idziemy się dalej kąpać w basenie. Pa, pa!
Pa.